Prezes I P M A Polska Stanisław Sroka.
Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie na uroczystej gali wręczenia Oscarów za doskonale zarządzane projekty.
Grzegorz Dzwonnik jest członkiem zarządu I P M Polska.
Spotykamy się tutaj po to, żeby, żeby wyróżnić, docenić, a przede wszystkim pobyć ze sobą w gronie osób, które zajmują się projektami, które rozumieją, jakie to są wyzwania i które potrafią sobie z tym radzić. Mam nadzieję, tak jak wiele lat już to praktykujemy, czy w Polsce, czy za granicą, oddaję ten poziom osiągnięć. Chciałem tylko podkreślić jedną rzecz. Wszystkie projekty, które zgłaszają się do tego konkursu, albo zdecydowana ich większość, reprezentuje bardzo wysoki poziom i te produkty czy rezultaty tych projektów są absolutnie wyjątkowe. Mamy w naszym gronie ośmiu finalistów. Złotym laureatem nagrody Polish Project Excellence Award dwa tysiące piętnaście została firma Grupa Nowy Styl.
Ojej, coś mądrego muszę powiedzieć, tak? Przede wszystkim bardzo dziękuję kapitule za to niesamowite wyróżnienie, za tą niesamowitą nagrodę. E, dziękuję asesorom za bardzo profesjonalną ocenę naszego projektu. Słuchajcie, ta nagroda dla nas to jest taka wisienka na torcie na zakończenie tego projektu. E, I dla całego zespołu projektowego jest to niesamowite uznanie, także jeszcze przy tej okazji chciałam bardzo e, podziękować całemu zespołowi projektowemu, bo tak jak mówiłam w fi-, filmie, miałam szczęście pracować ze wspaniałymi ludźmi i stworzyliśmy naprawdę świetny, zgrany zespół projektowy i ciągle uważam, że to jest klucz do sukcesu. E, muszę wspomnieć rzeczywiście o sponsorze i o zarządzie i muszę podziękować im za mądre decyzje i za ogrom kompetencji, jakie nam dali. I mam nadzieję, że nie żałują, bo jakby ta nagroda też świadczy o tym, że wykonaliśmy kawał dobrej roboty. E, wyobrażałam sobie, że to są duże emocje, ale jakby to przekroczyło moje wyobrażenia, także jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję.
Ponieważ jest tutaj na sali pan prezes grupy Nowy Styl, więc gratuluję mu wspaniałego pomysłu budowy fabryki przyszłości, doboru takiego zespołu, ale z własnego doświadczenia, zawodowej solidarności. Proponuję, żeby się pan prezes przygotował, bo z doświadczenia wynika i mamy takie zespoły, które wygrały z projektem siedem milionów, a dzisiaj włos mi staje na głowie, bo robią projekty po sto pięćdziesiąt milionów. Panie prezesie, trzeba szukać rynku zbytu.
Bardzo dziękuję jeszcze raz za udział. Zachęcam do udziału w przyszłym roku. Ogromnie się cieszę, że ta gala mogła się dopełnić w takiej skali i w takiej klasie projektów. Dziękuję jeszcze raz.